W Korei firma Human in Bio wypuściła na rynek nowy lek na cukrzycę, który wywołuje u pacjentów tajemnicze skutki uboczne. Plotki głoszą, że firma przeprowadziła nielegalne badania kliniczne na studentach i zapłaciła komuś za zatwierdzenie badań. Na dużym otwartym polu w ziemi zakopanych jest kilka beczek z chemikaliami. Nagle jedna z nich zostaje otwarta i wylatuje z niej ciało w worku. Nazywa się Jongbai, a kiedy rozrywa worek, okazuje się, że jest zombie. Wychodzi z pola i podąża za znakami do najbliższego miasta. Na pobliskiej drodze samochód przejeżdża przez kolce, a jego opony pękają, powodując, że rozbija się ono barierkę. W tym momencie Jangul przyjeżdża swoją lawetą i mówi parze, że mają szczęście, że przejeżdżał obok, podczas gdy w rzeczywistości umieścił kolce na drodze, aby zdobyć klientów. Rano Jangul kończy naprawiać samochód pary i pobiera od nich wysoką opłatę. Mąż zaczyna narzekać, ale zastyga w bezruchu, gdy siostra Jangula, Heigul, wychodzi z workiem na zwłoki. To tylko jeden z jej królików, który zdechł zeszłej nocy, ale para przestraszyła się i szybko zapłaciła za wszystko, zanim odjechała. Ciężarna żona Jangula, Namju, chowa pieniądze do sejfu. Tymczasem Jongbai wędruje drogą. Kiedy widzi dwie kobiety, próbuje je zaatakować, ale jest tak powolny, że po prostu unikają go i odchodzą. Niektóre dzieci zaczynają rzucać kamieniami w Jongbaja za dziwny wygląd, więc goni je, ale one również łatwo uciekają. Pościg pozwala Jongbajowi w końcu znaleźć miasto, ale zamiast tego zaczyna go gonić wielki czarny pies. W pobliżu ojciec Jangula, Manduk, gra w karty ze swoimi starszymi przyjaciółmi. Jego marzeniem jest zdobycie wystarczającej ilości pieniędzy na podróż na Hawaje. Jeden z jego przyjaciół, który wkrótce się żeni, przyjeżdża z nowym tupecikiem i wszyscy zazdroszczą mu młodego wyglądu. Manduk próbuje odwrócić uwagę, aby ukryć swoje złe karty, ale prawie zostaje przyłapany, więc wybiega z pokoju udając, że chce poradzić sobie z ciągłym szczekaniem na zewnątrz. Rzuca pudełkiem w czarnego psa, aby go odstraszyć, zanim usłyszy dziwny hałas w łazience, więc idzie zbadać sprawę. W jednej z kabin znajduje Jongbaja i próbuje go wyrzucić, uderzając go tłokiem, więc Jongbai odpowiada, gryząc go przed ucieczką. W lesie Heigul kończy zakopywanie królika, gdy widzi Jongbaja biegnącego drogą. Próbuje ją zaatakować, więc powstrzymuje go, kopiąc go w pachwinę. Patrząc na jej twarz z tak bliska, Jongbai zakochuje się w niej, ale ta chwila zostaje przerwana przez czarnego psa. Heigul rozpoznaje go i zaczyna biec, więc Jongbai podąża za nią. Na tej samej drodze jej brat Mingul wraca z miasta, aby odwiedzić swoją rodzinę. Heigul ignoruje jego pozdrowienia i biegnie dalej, a kiedy Mingul widzi nadchodzącego Jongbaja, również zaczyna biec. Nagle Heigul upada i Jongbai ma zamiar ją złapać, ale zostaje potrącony przez ciężarówkę Jangula, a jego ciało spada ze wzgórza. Rodzina martwi się, że mogli go zlikwidować, ale kiedy próbują to sprawdzić, Jongbai ucieka.
Później w domu rodzeństwo dyskutuje, czy powinni znaleźć tajemniczego faceta, aby uniknąć pozwu. W tym momencie karetka podrzuca Manduka, który ignoruje obawy swoich dzieci i wchodzi do swojej przyczepy, aby rzucić się na złość z powodu ugryzienia. Tej nocy nikt w mieście nie może spać, ponieważ czarny pies ciągle szczeka na Jongbaja. Mingul nie może spać, ponieważ martwi się o swoją sytuację, ujawniając, że został zwolniony i to jest prawdziwy powód, dla którego przybył do rodzinnego domu. Heigul ukrywa się w starym samochodzie i patrzy na zdjęcie swojej zmarłej matki, gdy słyszy hałas w garażu. Wbiega do środka i widzi kogoś w cieniu. Manduk wkrótce do niej dołącza, a kiedy zapalają światło, znajdują Jongbaja jedzącego kapustę królików. Wściekły Manduk chwyta łopatę, aby zaatakować Jongbaja w celu zemsty, podczas gdy Heigul pędzi po resztę rodziny. Jangul wbiega do garażu i skacze, by kopnąć Jongbaja, który upada i przypadkowo zostaje na Betty na metalowy pręt. Rodzina wpada w panikę, ponieważ myślą, że zlikwidowali człowieka, ale Jongbajowi nic się nie stało i po prostu idzie do przodu, aby usunąć swoje ciało z pręta. Krzycząc ze strachu, rodzina wybiega z garażu i zamyka drzwi, aby go uwięzić. Bliższe spojrzenie sprawia, że Mingul zdaje sobie sprawę, że Jongbai jest zombie i pokazuje swoim krewnym film zombie na swoim telefonie, aby udowodnić swoją rację. Teraz wszyscy martwią się, że Manduk się przemieni, więc Namju nokautuje go patelnią. Porzucają nieprzytomnego Manduka w jego przyczepie i upewniają się, że wszystkie drzwi i okna są zamknięte. Następnego ranka Mingul zaczyna szukać informacji o zombie w internecie i pisze przewodnik przetrwania. Mówi swojej rodzinie, że wirus zombie ma okres inkubacji, zanim aktywuje transformację, więc powinni zlikwidować Manduka, zanim to się stanie. Jednak Jangul jest wściekły, słysząc, jak jego brat mówi w ten sposób o ich ukochanym ojcu i dochodzi do kłótni. W tym momencie wchodzi Manduk i siada przy stole na śniadanie, ale zanim zdąży się odezwać, Mingul uderza go, aby ponownie go znokautować. Jangul natychmiast wyrzuca brata, mówiąc mu, żeby nie wracał, jednocześnie rzucając w niego przedmiotami. W garażu Jongbai został związany, a Heigul karmi go kapustą. Próbuje się z nim porozumieć, ale nie ma żadnej reakcji. Namju każe jej wyjść na zewnątrz i chwyta szczypce, aby usunąć wszystkie zęby Jongbaja, aby powstrzymać go przed gryzieniem kolejnych osób. Tymczasem Manduk idzie do łazienki i zaczyna czuć się bardziej energiczny. Kiedy odwiedza swoich przyjaciół, wszyscy są pod wrażeniem tego, jak młodo wygląda i chcą poznać jego sekret. Manduk w końcu spogląda w lustro i zszokowany zauważa, że stracił większość swoich zmarszczek. Biegnie z powrotem do rodzinnego garażu i dziękuje Jongbajowi za ugryzienie go podczas tańca szczęścia. Bracia obserwują go przez okno i myślą, że oszalał, więc Mingul nalega, aby go zlikwidowali, ale Jangul go odpycha. Jeden z przyjaciół Manduka przychodzi do niego i błaga go o sekret jego młodości, oferując nawet zapłatę. Początkowo Manduk odmawia, ale zmienia zdanie, gdy mężczyzna zgadza się zapłacić za bilety na Hawaje. Podczas gdy mężczyźni negocjują, Mingul ukrywa się w pobliżu z bronią, aby spróbować zlikwidować swojego ojca, jednak przestaje, gdy podsłuchuje rozmowę mężczyzn i zdaje sobie sprawę, że zombie jest okazją biznesową.
Chwilę później wszyscy przyjaciele Manduka pojawiają się z mnóstwem pieniędzy, ponieważ również chcą być młodzi. Manduk zgadza się pomóc, ale kiedy otwiera garaż, zombie znika. Okazuje się, że Mingul porwał Jongbaja w holowniku, a teraz rozmawia przez telefon, próbując zawrzeć umowę biznesową z laboratorium medycznym. Policja zatrzymuje go za przekroczenie prędkości, jednak Mingul jest starym przyjacielem jednego z policjantów i przekonuje ich, by go puścili. Kiedy policjanci wracają do swojego samochodu, słyszą dziwny hałas i otwierają pudełko z tyłu ciężarówki, aby odkryć związanego Jongbaja. Mingul próbuje uciec, ale policjanci natychmiast go aresztują. Później na posterunku policjanci widzą, że Jongbai nie ma zębów i myślą, że Mingul to zrobił. Próbuje im powiedzieć, że Jongbai jest zombie, ale oni mu nie wierzą. W tym momencie przybywa rodzina i Manduk udaje, że Jongbai jest również jego synem, aby go zabrać. W domu Manduk ogłasza, że wyjeżdża na Hawaje, a bracia zaczynają walczyć o to, kto zatrzyma zombie. Kłótnia zostaje przerwana, gdy Heigul odkrywa, że Jongbai nie ma zębów. Rodzina myśli, że biznes się skończył, ale Manduk wpada na pewien pomysł. Pożycza protezę przyjaciela i każe klientowi włożyć rękę do dziury w garażu. Rodzina wylewa ketchup na ramię, a Jongbai gryzie je dzięki pożyczonej protezie. Muszą go odciągnąć, aby powstrzymać go przed zjedzeniem całego ramienia, a niektórzy z mężczyzn wpadają w panikę, ale po zobaczeniu, jak inny facet próbuje, wszyscy ustawiają się w kolejce. Pod koniec nocy rodzina zarobiła sporą sumę pieniędzy, a Namju wkłada wszystko do sejfu. Następnego dnia wszyscy mężczyźni budzą się odmłodzeni i natychmiast zaczynają pomagać w różnych pracach w mieście. Jednak rodzina jest przerażona, gdy odkrywa, że wszystkie ich pieniądze zostały skradzione przez Manduka, który zabrał je na Hawaje. Mingul postanawia ponownie porwać Jongbaja, ale Namju blokuje mu drogę. Podczas gdy oni walczą, Heigul zabiera Jongbaja na spacer. Docierają do grządki kapusty i Jongbai podekscytowany siada, by coś zjeść. Heigul próbuje nauczyć go kilku słów, ale on nadal nie mówi, więc zabiera mu kapustę i każe mu ją gonić. Dobrze się bawią, dopóki oboje nie upadną i nie utkną w kompromitującej pozycji. Wygląda na to, że zaraz się pocałują, ale Jangul przybywa, aby kopnąć Jongbaja. Kiedy podnoszą wzrok, zauważają dziwnie zachowujących się mężczyzn na drodze. W domu Namju i Mingul wciąż się kłócą. Nagle widzą biegnącego Jangula, którego goni grupa mężczyzn w średnim wieku. Myśląc, że mieszkańcy są źli z powodu oszustwa zombie, rodzina ucieka, aby ukryć się w domu. Jednak ci mężczyźni też chcą być młodzi. Mingul każe im ustawić się w szeregu, a rodzina spędza cały dzień, otrzymując zapłatę za pozwolenie Jongbajowi na gryzienie mieszkańców. Z każdym mijającym dniem przybywa coraz więcej klientów. Heigul współczuje Jongbajowi, ponieważ żyje jak zwierzę, więc Mingul przenosi opuszczoną przyczepę do garażu i staje się ona nowym domem Jongbaja. W końcu załatwiają mu nawet nowe protezy.
Pewnego dnia Heigul zabiera Jongbaja do miasta, aby go ostrzyć, zrobić makijaż, aby zakryć jego paskudną skórę i nowe ubrania. Kiedy zatrzymują się w restauracji, inne dziewczyny uważają, że Jongbai jest przystojny, ale zmieniają zdanie, gdy widzą, że je jak świnia. Dzięki wszystkim pieniądzom rodzina remontuje swój biznes i teraz mają porządną stację benzynową. Świętują kolację pełną dobrego mięsa i zapraszają Jongbaja, aby zjadł z nimi przy stole, ale on je tylko kapustę z keczupem, ponieważ symuluje mózg z krwią. Po kolacji Heigul podsłuchuje Mingula rozmawiającego przez telefon. Wygląda na to, że nadal stara się zawrzeć umowę biznesową na ukąszenia zombie, co powoduje, że Heigul martwi się o przyszłość Jongbaja. Następnego dnia policjant nadal bada odciski palców Jongbaja, które pobrał, gdy uratowali go przed porwaniem Mingula. Ponieważ Jongbai nie pojawia się w żadnej krajowej bazie danych, policjanci podejrzewają, że jest zaangażowany w jakiś nielegalny biznes. W lesie Heigul opowiada Jongbajowi o swojej matce, która zmarła przy porodzie. Od tego czasu miejscowi nazywają ją zabójczynią mamusi. Płacze, mówiąc, że się z tym zgadza i uważa, że jej rodzinie byłoby lepiej z mamą zamiast niej. Jongbai próbuje coś powiedzieć, aby ją pocieszyć, ale nadal nie może mówić. Nie chcąc, aby jej rodzina dłużej go wykorzystywała, Heigul każe Jongbajowi odejść i biegnie z powrotem do swojego domu, porzucając zombie w lesie. Kiedy Mingul zauważa, że Jongbai zniknął, natychmiast idzie go szukać i znajduje go w tym samym miejscu, w którym zostawiła go Heigul. Wciąż myśląc o sprzedaniu go, Mingul ponownie porywa Jongbaja i udają się na terminal autobusowy. Czekając na przejazd, Mingul kupuje kilka napojów w sklepie i nie zauważa, że sprzedawca spalił jego narzędzie do gotowania. W międzyczasie przyjaciel Manduka bierze ślub, a Jangul wykorzystuje okazję, by wypromować nową stację benzynową. Wszyscy pogryzieni goście czują się bardzo gorąco i popychają się nawzajem, aby stanąć obok klimatyzatora. Wkrótce wszyscy zaczynają się przemieniać, a pan młody gryzie nawet pannę młodą. Na posterunku policji funkcjonariusze odbierają setki telefonów o bójkach i atakach w całym mieście. W terminalu Mingul patrzy w szoku, jak kilka zombie atakuje młodych ludzi i zdaje sobie sprawę, że rodzinna firma rozprzestrzeniła wirusa, aktywacja zajęła tylko kilka dni. Mingul musi uciekać, zostawiając za sobą Jongbaja. Na weselu zombie również tracą zmysły i atakują gości, powodując absolutny chaos. Wirus zaczyna rozprzestrzeniać się po mieście, gryząc coraz więcej osób. Panika ogarnia ulicę, a zombie atakują ludzi w sklepach. Zombie dociera do stacji benzynowej i próbuje zaatakować Heigul, ale Namju powala go, uderzając go patelnią. W tym momencie przybywa policjant i próbuje ich aresztować, myśląc, że zlikwidowali faceta. Jednak zombie szybko dochodzi do siebie i skacze na policjanta, aby go ugryźć. Nadciąga cała horda, więc Jangul chwyta broń policjanta i ucieka z rodziną, aby ukryć się w sklepie. Namju i Heigul pchają meble, aby zablokować drzwi, podczas gdy Jangul znajduje zombie przyjaciela w oknie. Próbuje się z nim porozumieć, ale zombie go atakuje, więc jego żona musi go uratować, ponownie używając patelni. Następnie trio pędzi na górę i blokuje wszystkie okna.
Namju ma skurcz, ale przysięga, że nic jej nie jest. Heigul znajduje przewodnik przetrwania swojego brata i czytają go, aby uzyskać kilka pomysłów. Zakrywają swoje ciała wieloma warstwami ubrań i zakładają garnki na głowy dla ochrony. Na dworcu autobusowym Mingul ukrywa się pod pojazdem. Kiedy jego telefon zaczyna dzwonić, wyrzuca go, a zombie podążają za hałasem, pozostawiając mu możliwość ucieczki. Następnie kradnie ciężarówkę i jedzie przez miasto, gdzie nadal panuje chaos i zniszczenie. Wieczorem Namju odczuwa kolejne skurcze, ale przysięga, że to jeszcze nie czas. Rodzina słyszy jakieś odgłosy i z przerażeniem odkrywa, że zombie wchodzą do domu. Jangul i Heigul wspinają się przez okno, ale Namju jest wolniejsza i zombie rozrywają jej ubranie. Natychmiast uderza ich sejfem i przechodzi przez okno. Główny dom jest połączony z garażem dzięki drewnianej desce, więc rodzina przechodzi bez problemów. Zombie próbują iść za nimi, ale drewno łamie się pod ich stopami. W tym momencie Mingul przyjeżdża ciężarówką i zaczyna strzelać fajerwerkami do zombie. Jangul próbuje ostrzec go przed ryzykiem, ale jest już za późno, siedzenia ciężarówki zapalają się. Mingul ucieka do garażu, podczas gdy zombie zbliżają się do ciężarówki, wyraźnie przyciągane ciepłem. Iskra ląduje z tyłu ciężarówki i aktywuje jeszcze więcej fajerwerków, które lecą w górę i tworzą piękne światła na niebie. Wszystkie zombie w okolicy spoglądają w górę z podziwem, podczas gdy Heigul czyta w przewodniku, że zombie są wrażliwe na światło i hałas. Podczas gdy zombie są rozproszone przez fajerwerki, cała rodzina chowa się w garażu. Zombie z centrum miasta podążają za światłami i są teraz również wokół stacji. Nagle Namju odeszły wody, więc muszą uciekać i dostać się do szpitala. Jangul i Mingul zakładają ubrania Jongbaja i wychodzą na zewnątrz, udając zombie. Zapach Jongbaja załatwia sprawę i duet dociera do holownika, nie dając się zaatakować. Kiedy wsiadają do ciężarówki, włączają światła, a zombie natychmiast otaczają pojazd. Postanawiają je wyłączyć, co sprawia, że zombie wariują. W tym momencie Heigul wychodzi z koszem do trawy i odcina rękę zombie, więc horda próbuje ją dopaść. Jednak Jonbaj pojawia się i działa jako tarcza, aby zapewnić jej bezpieczeństwo. W tym samym czasie zombie na dachu przypadkowo dotyka niektórych kabli i powoduje awarię niektórych świateł, ale to także aktywuje więcej fajerwerków, a nawet muzykę. Znak stacji benzynowej zaczyna świecić, a zombie gromadzą się wokół niego, więc Heigul odciąga Jongbaja. Bracia zdają sobie sprawę, że zostawili klucze w garażu, więc Jangul opuszcza ciężarówkę, aby je zabrać. Niestety kable uległy zwarciu i światła się skończyły, więc wszystkie zombie próbują zaatakować Jangula. Chwila zostaje przerwana przez narodziny dziecka, które płacze tak głośno, że zombie biegną otoczyć garaż. Zdesperowany, aby uratować swoje dziecko, Jangul próbuje walczyć z zombie i nawet sprowadza kilku na ziemię, ale Mingul przypomina mu, że klucze są priorytetem.
Jangul wbiega do sklepu i znajduje więcej zombie, więc uderza jednego, aby go powalić i kopie pozostałych w kolejce. Na schodach jest horda, więc zaczyna się przez nie przedzierać, aż dociera na następne piętro, gdzie w końcu znajduje klucze. Na zewnątrz zombie udaje się przełamać ściany garażu i zbliżają się do przyczepy, w której Namju ukrywa się z dzieckiem. Jeden z zombie wspina się na dach przyczepy i wchodzi do środka, ale zanim zdąży zaatakować, ktoś go spycha. To Heigul, która przysięga chronić swoją rodzinę, aby zadośćuczynić za zlikwidowanie matki. Staje przed przyczepą i walczy z zombie za pomocą nożyc do trawy. W domu Jangul jest również otoczony przez zombie, więc podchodzi do okna i rzuca klucze Mingulowi, prosząc go, by zajął się jego żoną i dzieckiem. Mingul uruchamia holownik i jego lina zaczyna ciągnąć przyczepę. Heigul ucieka, aby ukryć się z Namju, ale Jongbai odmawia pójścia za nią, zamiast tego zostaje na zewnątrz, aby chronić ją przed hordą. Następnie Mingul przyspiesza i przypadkowo uderza w dystrybutor gazu, który pęka i powoduje deszcz benzyny. Zombie stoją pod nim z zaciekawieniem, a Jangul wykorzystuje otwór, aby dołączyć do brata w ciężarówce. Teraz pojazd może w końcu objechać, ciągnąc za sobą przyczepę, a zapłakany Heigul obserwuje, jak zostawiają Jongbaja za sobą. Yong-gul obserwuje ją w zamian i nagle wypowiada jej imię, udowadniając, że odzyskał swoje człowieczeństwo. Teraz zombie myślą, że jest człowiekiem i atakują go, jednak Jongbai ma zapalniczkę i rzuca ją w gaz, powodując ogromną eksplozję. Następnego dnia wiadomości potwierdzają, że wirus zombie został spowodowany przez firmę Human in Bio i jej dziwne próby medyczne. Wirus atakuje cały kraj, a rząd nakazuje wszystkim pozostanie w domach. Ku szokowi rodziny, Jangul zaczyna się przemieniać, więc zatrzymują ciężarówkę, aby omówić, co robić. W tym momencie znajduje ich Manduk, który właśnie wrócił z Hawajów. Mingul zdaje sobie sprawę, że jego ojciec się nie przemienił, co oznacza, że jest odporny. To podsuwa mu pewien pomysł. 6 miesięcy później rodzina podróżuje po kraju, aby dostarczyć darmową szczepionkę. Za każdym razem, gdy znajdą hordę zombie, każą im ustawić się w szeregu, a Manduk musi ich ugryźć jeden po drugim, aby ich wyleczyć. Jongbai został wyleczony tą metodą i teraz również podróżuje z rodziną. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.